Kurde, szkoda, że reklamy lecą, nie mam żadnego pakietu premium na YouTubie. Kurde, nagrywam, nawet nie umiem cięć robić, żeby te reklamy pomijać. Taki ze mnie cienki YouTuber.
No bo mój brat to w ogóle jest cienki bolek. <laughs>
Nie, nie, to nie jest prawda.
To jest prawda.
Nie. Jestem od ciebie lepszy we wszystkim, wiesz?
Nie.
Tak.
Nie w bawieniu się w księżniczki.
Nie no, w tym nie akurat. Ale weź sobie nie żartuj, tylko nagrywaj.
Bo całego ekranu nie widać. O!
Teraz?
Tak, nie.
No a ile widać?
No cały, tylko tak trochę pokrzywiony. O, teraz idealnie.
A teraz ja praktycznie nic nie widzę, ale dobra. Lepiej, żeby widzowie więcej widzieli niż ja.
Tylko zasłaniasz im trochę to swoją ręką. Wiesz?
No to ty się dostosuj, bo ty też nie jesteś mega kamerzystka, wiesz? Nie pytajcie, dlaczego zrobiłem restarta. Wziąłem Torchuda, a miałem tą... I teraz tak, sobie tutaj usunąć. W sumie mógłbym to dać, to usunąć, to dać, to usunąć i... Pięknie, już tu roślinki nie ma. No dobra. Bierzemy to kiwi. Let's rock. Nie mów do mnie po imieniu, pamiętaj.
Mhm.
Tylko po ksywie. Czyli arbuzowa panda.
Okej. Arbuzowa panda. A mogę dać, żeby mówić ciupek?
No. Nie. Nie! Maniana zrobiłem.
Ciupek?
No.
<laughs> Jak się nazywasz?
Nie możesz do mnie mówić ciupek.
<laughs> Czemu?
Bo to brzmi nienormalnie.
Ciupek.
Mhm, weź.
Jezu. O matko, nagrałam niechcący trochę twojego nosu i chyba buzi. I jedno chyba oko. Nic się nie stało?
Potem zobaczymy, czy coś się stało, czy raczej nie.
I trochę kołdry nagrałam zamiast telefonu.
No dobra, no to przeżyję, no.
Ale i tak zasłaniasz rękoma.
No bo... Dostosuj się do tego, co ja robię, to tak nie będzie. Ten mnie wkurza typek. Czekaj, tego muszę załatwić i jeszcze
Kiedy już, bo mnie ręce zaczynają boleć.
po tym levelu.
Jezu, ten level jeszcze jest długi. A co, nie widzę? Karanik?
Niedostępne.
A, zaraz za chwilę będziemy dostępni.
A, ręce bolą, ręce bolą. Au, au, au.
No nie no, teraz już musisz zaczekać. No.
Dobra. Zapomnij o jedzeniu. Tylko nagrywaj. Natalka.
Jak to brzmi, zapomnij o jedzeniu.
<laughs> No co, jestem głodna.
Uff.
Czemu ów?
Jezu. No bo prawie, no bo mój ten zjadł zombie tego ziemniaczka. Nie wiem, co to jest, wafelek, ziemniaczek. Nie wiem, możecie mi mówić, pisać w komentarzach. No i ten, co to jest, czy wafelek, czy ziemniaczek. No i po prostu chodziło o to, że ten Potato Mine zdążył w czas wybuchnąć. I dlatego powiedziałem uff. Bo tak to bym stracił kosiarę.
A ja nie lubię tracić kosiar. Bo w Plants vs. Zombies 2 za każdą kosiarę, która przeżyła, dostaje się ten. Dostaje się trochę monet. Każda kosiara, która przeżyła. To za nią są monety. I tak się zastanawiam, co postawić w tym rzędzie.
Tam pokażesz widzom ekran?
Tak jest ok?
Mhm.
Bo mam masę słoneczek.
Tylko troszkę podjaśnij, wtedy będą widzieć.
No tak?
No idealnie. Prawie, ale dobra. Co to jest za flaming?
Który?
Ten.
Nie widzę żadnego flaminga.
No ten to... Ten różowy. To. Takie płótno.
Oto?
Mhm. Te różowe.
No to po prostu to daje obronę tym typom. Że najpierw muszę zombiakom, że najpierw muszę to zniszczyć, a dopiero potem będzie ten.
Oczy go, po prostu.
Ale Natalia, nagrywaj. Bo zobacz. Widać? Nie widać kamery. No tak ty to trzymasz, że na pewno nic nie nagrywasz, no.
Widać.
No 100%. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle z tego odcinka. Ogólnie to moją siostrze boli ręka, dlatego. No ale dobra. Nie ma.